Pianki uwielbiają niemal wszystkie dzieciaki. A ja wam dzisiaj pokażę, jak przy użyciu galaretki winiary zrobić je własnoręcznie w domu. Nazywam się Robert Harna, a to kolejny odcinek programu Pomagamy w Gotowaniu i Nie Marnowaniu. Na początku do miski wsypuję dwie galaretki winiary o smaku porzeczkowym i dolewam pół szklanki wody. Jeżeli jesteście ciekawi co będzie dalej, zostańcie z nami. Syrop gotuję około 5 minut na średniej mocy lub do momentu kiedy osiągnie temperaturę 120 stopni Celsjusza. Do namoczonej galaretki dolewam gorący syrop cały czas ubijając mikserem. Teraz najcięższa praca, bo musimy piankę ubijać przez około 10-12. Tak przygotowane pianki wstawiamy na 2 godziny do lodówki lub zostawiamy na 4 godziny w temperaturze pokojowej. Schłodzone pianki wykładamy na wysypaną cukrem pudrem deskę. Zobaczcie, jak niewiele potrzeba, żeby własnoręcznie zrobić domowe pianki o takim smaku, jaki tylko sobie wymarzycie. Więcej przepisów i inspiracji znajdziecie na winiary.pl. Tymczasem dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach programu Pomagamy w Gotowaniu i Nie Marnowaniu.